Czy ty sobie wyobrażasz, że ja już jutro będę panią Flapową Hortonową?
A ja? Ja cię już nigdy nie zobaczę. Już nigdy nie będziemy tak spędzały czasu razem.
Nie mów tak.
Pół roku jesteście małżeństwem, a w tej kupie prania nie ma ani jednej porządnej rzeczy. Same szmaty.
Dzięki tej kupie jesteśmy w stanie okryć naszą nagość.
Nie mów przy mnie o nagości, dobrze?
A czemu, przepraszam, mam nie mówić o nagości?
Bo jestem wdową.
Ej, chodź no tu.
Gdyby chciał mnie pan zaprosić na lunch do jakiejś miłej restauracji, żeby poprawić sąsiedzkie stosunki, nie powiedziałabym nie.
Jedziemy z tatą na łódkę.
A, to szkoda, że nie powiedziałeś mi wczoraj wieczorem. Myślałam, że pojedziemy dzisiaj kupić mebelki dla dziecka.
Przecież nie po to się kupuje łódkę, żeby jej potem nie wypróbować, tak?
Nie po to się robi dziecko, żeby mu nie kupować mebelków, nie, Flap?
O nie, ja się nie upijam i mam w głębokim poważaniu osoby towarzyszące, które robią coś takiego.
Potrzebujesz wielu drinków,
Żeby co? Przełamać lody?
żeby rozpuścić ten kij, który masz w dupie. <laughs>
Za chwilę będziesz miała całą stertę brudnych pieluch do zmieniania.
Nie znosisz tego, co?
Czego?
Bycia babcią.
Nie, dlaczego?
Ale nie traktujesz tego jako naturalnej kolei rzeczy.
A dlaczego miałabym?
Bo już za chwilę będę miała w pieluchach was oboje.
To nie jest śmieszne.
To jest śmieszne.